Ja sobie prześwietlamy bęben. Witam z tej strony Jakub Pracz, prześwietlimy bębenik mojej praleczki marki L G. Cicha, rewelacyjna pralka. Pokażę Wam tabliczkę znamionową, o ile mi tutaj... O, też bardzo, mam bardzo słabą jakość nagrania. Niestety mam bardzo mało baterii. Pokażę Wam jeszcze fartuch od tej pralki. Już się zestarzał, no ale niestety. Jeszcze sobie. Tak pracuje intuicyjny bęben pralki L G. Sobie tu włożę. Nie wiem, czy coś rozdziały na shortach zrobić, chyba nie. Ale wam pokażę tak jak mogę. Tutaj jest taka ta, pokażę wam jeszcze szufladkę. Hmm, fake. E, jest to pierwszy film. O, widzicie, taka jest szufladka. Dziękuję za oglądanie.